Okej, dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Coś mi się wydaje, że tu jest... O, okej. Teraz będzie lepiej. Dobrze, moi drogi, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Kolejny live, kolejny dzień naszego wyzwania. Z tego, co mi się wydaje, to już 12. I idziemy dalej, tak? Robimy swoje, już Was oznaczam. Okej. Dobra, pojawiacie się, to się przywitajcie, dajcie znać, że jesteście. Jaka wasza energia od 1 do 10, 1 słabo, 10 naprawdę dobrze. Hashtag live, hashtag powtórka już takim zwyczajem. I możesz też napisać, jeżeli masz na to ochotę, jak się dzisiaj po prostu czujesz, tak słowami. Tak słowami, bez cyferek, nie? Więc dajcie znać, czekamy, aż nas się pojawi tutaj troszeczkę więcej osób i zaraz idziemy do roboty, nie? Bo po to się tutaj wszyscy spotykamy. Dobrze, szukam jeszcze grupy z telefonu. Więc jesteście. Dobrze. Cześć Beatko, Irena, Kasia, Basia, okej. Dziewiątka, energia 5, Irena, cześć Aniu, cześć Milena, witajcie. Okej, energie są dobre, nie widzę jakichś dramatów. Dobry, dzień dobry, cześć Asia, cześć Małgosiu, cześć Milena. Dobrze, moi drogie, witam Was bardzo, bardzo serdecznie już teraz tak oficjalnie. Marta jest super, 8 energia, live, dobra, piszemy hashtag live, hashtag powtórka i idziemy do roboty, bo dzisiaj mamy długi rozdział, dzisiaj rozdział jest długi. I ja nie wiem, czy będę miała coś do powiedzenia po tym <laughs> rozdziale, bo to jest taki rozdział, którego się chyba w żaden sposób nie przegaduje, ale też będą takie momenty dzisiaj, że sobie troszeczkę <clears throat> w międzyczasie pomilczymy, powsłuchujemy się w siebie, więc zobaczymy, dokąd nas to zaprowadzi. Nie wiem, czy...
Nie mam też zadania na dzisiaj, ale to myślę, że to zrozumiecie, kiedy już ten rozdział przeczytam. Witam, czuję się dziś słabo, po prostu brak siły. Okej, Kasiu, wysyłam Ci takie białe światełko, białe serduszko. <clears throat> Niech się ta energia poprawi, chyba że się coś mocno procesuje, to po prostu niech się pouwalnia, nie? Bo też może być tak. Okej. Dobrze. Więc moje drogie, to idę do tego czytania. Nie ma co ściemniać, nie? Dzisiejszy tytuł brzmi Nieznane. Nieznane. Mistrz pozwala sobie doświadczać, prawdziwie doświadczać tego, co nazywamy nieznanym, czy niewypowiedzianym, przepraszam, <laughs> okulary nie pomogły. Mistrz pozwala sobie doświadczać, prawdziwie doświadczać tego, co nazywamy nieznanym czy niewypowiedzianym. Posiadasz pewną koncepcję Boga czy ducha. I jest to koncepcja, która obecnie razem ze wszystkimi religiami i systemami wiary stała się bardzo niespójna i bardzo w ludzkim stylu. Tak naprawdę nie jesteś w stanie zdefiniować albo określić, czym jest duch. W niektórych starych dokumentach religijnych duch określany był jako nieznane albo cztery słowa niemożliwe do wyrażenia, co wielu interpretowało jako zakaz wypowiadania imienia Boga. Ale prawdziwe znaczenie było takie, że jest niemożliwe dla człowieka, aby w rzeczywistości zrozumieć albo próbować zdefiniować Boga lub ducha. To on po prostu jest. Mógłbyś spędzić wiele wcieleń, próbując opisać, czym jest duch, czym jest Bóg, czy czym jest Jehowa. Mógłbyś próbować zdefiniować to dla jakiejś osoby, ale przecież byłby to tylko twój własny koncept pochodzący z ludzkiego umysłu. A to po prostu jest. Mistrz wie to i rozumie, dlaczego nawet nie próbuje tego definiować. To imię, Bóg sam w sobie, nie może być adekwatnie wypowiedziane czy określone, ale raczej doświadczone w życiu.
To jesteś ty sam. To jest w tobie. To jest we wszystkich rzeczach, ale bardziej niż gdziekolwiek jest w tobie. Aby doświadczyć tego, co niemożliwe do wyrażenia, aby doświadczyć ducha, nie lubimy nawet korzystać z tego słowa, konieczne jest najwyższe zaufanie do siebie. Aby pozwolić wyrazić się esencji Twojej boskiej jaźni, wymagane jest całkowite i bezgraniczne zaufanie we własne ja. To jest boska jaźń, której nie próbujesz definiować, przyczepiać etykietek czy wyrażać poprzez ludzkie koncepcje. To jest czyste i proste doświadczenie. Poświęćmy zatem chwilę w tej bardzo bezpiecznej przestrzeni, aby nawet nie zastanawiać się, czym Bóg jest albo czym nie jest. I nawet nie próbować roztaczać mentalnych ramion wokół takich terminów jak wszechwładny czy wszechobecny, czy innych tego typu określeń, a po prostu tak zaufać sobie, żeby właśnie go doświadczyć teraz. Poświęćmy ten moment. Weźmy głęboki oddech. Mistrz rozumie, że doświadcza tego natychmiastowo, właśnie teraz. A zwykły człowiek mówi na ogół, ale ja nic nie czuję, nie doświadczam niczego. Oczekiwałem jasnych piorunów, migających świateł albo przynajmniej głosu w głowie. Tak jest, gdy próbujesz komplikować i definiować to według ludzkiego nazewnictwa. Gdy myślisz, że musisz mieć coś takiego jak swoisty patos albo coś podobnego, co dotknie twoje ludzkie zmysły. Doświadczasz jednak czegoś, co nie może być wyrażone ani zdefiniowane. Właśnie teraz doświadczasz wspaniałości ducha. Na moment pozwól tej esencji wszystkich esencji wejść do twojego ciała, przyjść do twojego umysłu i twojej duszy. Czujesz?
To nie potrzebuje jęku ani krzyku. To nie potrzebuje tworzenia jakiegoś rodzaju dramatycznego efektu czy pełnego patosu wrażenia. Nie potrzebuje zalewać twojego ciała falami gorąca lub zimna. To po prostu jest. Ludzie przez długi czas poszukiwali tego skomplikowanego i dramatycznego rodzaju Boga. Szukali jakiejś zewnętrznej istoty, która przyjdzie i rozwiąże wszystkie ich problemy. Takiego Boga nie ma i nigdy nie było. Mistrz rozumie, że doświadczanie nieznanego i niewypowiedzianego jest zawsze obecne. To jak głęboka i nieporuszona woda. Jest spokojna. Jest cicha. Nie niesie cech, które odruchowo powiązałbyś z kimkolwiek, jakimkolwiek ludzkim zachowaniem albo tożsamością. To jest tak czyste, że przychodzi niezauważone przez wszystko, oprócz prawdziwego mistrza. Mistrz rozumie, że to po prostu jest. I rozumie, że doświadczenie tego oznacza proste pozwalanie temu na wejście do jego rzeczywistości, uczestniczenie w tym bez żadnych oczekiwań. Czasami ludzie chcą mierzyć energię albo doświadczenia, chcą próbować definiować je w pewien sposób, ale mistrz pozwala sobie doświadczać nieznanego głęboko w sobie, bez potrzeby żadnej definicji. Weź teraz głęboki wdech i pozwól sobie doświadczyć tego, co jest niemożliwe do wyrażenia. Esencja Twojego własnego ducha pragnie związku z Tobą w tej właśnie rzeczywistości. Ona zawsze tam była. Zawsze była dostępna dla Ciebie, ale przez długi czas była utrzymywana w innych rzeczywistościach. Była trzymana z dala od uwarunkowań ludzkich realiów. Jednak teraz, w tym właśnie czasie, ona pragnie relacji z Tobą, w tej rzeczywistości. Trudno będzie ją rozpoznać, używając starych sposobów rozumienia.
Twój duch naprawdę błaga cię, abyś się otworzył, rozszerzył swoją energię i wykroczył poza stare pojmowanie i interpretację energii. On naprawdę prosi cię, abyś to zrobił, abyś wyszedł poza umysł, poza percepcję swoich ziemskich zmysłów. Kiedy pozwolisz sobie doświadczać nieznanego ducha, zacznie się to stawać bardzo znajome. I znowu, znajome, ale w sposób, którego prawdopodobnie nigdy nie będziesz w stanie ubrać w słowa. Może będziesz starał się po prostu opowiedzieć przyjacielowi, ale będzie to brzmiało tak, jakby twoje słowa nie miały sensu, ponieważ to po prostu jest. Oto dlaczego starożytni trafnie przekazali, że duch, Bóg to imię, które nie może być wyrażone. To jest ekspresja, która nie może być zdefiniowana. My nawet nie chcemy używać słowa duch, ponieważ to wykracza poza jakąkolwiek definicję i mistrz to rozumie. Mistrz pozwala sobie doświadczać tego nieznanego codziennie, w każdym momencie. I chyba rozumiecie, dlaczego dzisiaj nie mogę nic <laughs> dopowiedzieć, ani nie chcę nic dopowiedzieć, ani nie czuję, że to byłoby, nie wiem, właściwe, potrzebne, bo każdy z nas potrzebuje ten tekst zrozumieć na swój własny sposób. Taki sposób, jaki do ciebie to przemawia. Być może będzie trzeba to wysłuchać jeszcze wiele razy. Być może będzie trzeba wracać do tego tekstu, do tego live'a naprawdę kilkanaście razy, żeby pozwolić sobie na minimalne przyjęcie tego, co jest, jakie to jest i że nasz umysł będzie się buntował, bo to mogę powiedzieć. Twój umysł będzie się buntował, bo jeżeli nie zna definicji, to będzie się buntował, będzie chciał przykleić się do starych definicji, które znasz być może z kościoła, z innych miejsc, z innych książek. Ale tutaj masz po prostu zaufać i wejść w to doświadczenie, że ten Bóg jest w tobie i jest z tobą cały czas. Cały czas. Tam nie ma fajerwerków, tam nie ma specjalnych drgań ciała, które dają ci sygnał, że tak, to jest ten moment. Cały czas, teraz też. Teraz jak tego słuchasz, teraz jak twój umysł próbuje temu zaprzeczyć, teraz jak masz w sobie jakiś kawałek niezgody na to, co było przeczytane.
Teraz jest w Tobie Bóg, duch, jakkolwiek chcesz to nazwać. On w Tobie jest i to potrzebujesz przyjąć, doświadczyć i przestać negować, że może nie zasługujesz, że może to nie najlepszy moment, że coś tam. Kochani, kończę, bo dzisiaj nie ma sensu dłużej. Dzisiaj nie ma ćwiczenia. Dzisiaj jedynym ćwiczeniem, jakie mogę Wam zaproponować, jest to, że w momentach, kiedy Wam się o tym przypomni, kiedy będziecie miały, nie wiem, przypomni Wam się ten live, zatrzymasz się na tą chwilę i poczujesz tego Boga w sobie. W tym momencie, w tej chwili, nawet teraz. Bo On tam jest. To Ty go nie widzisz być może. Kochane, bardzo Wam dziękuję. Dziękuję i mam nadzieję, że kolejne rozdziały będą się tak układały, że jednak będą ćwiczenia i będziemy tutaj mogli więcej rozmawiać i dyskutować, ale ten rozdział akurat taki jest. Także dziękuję Wam z całego serca za Waszą obecność i do zobaczenia jutro o 10:00.